Wiadomość dla wiedźmy Hogaty!
O, dziękuję, dobry człowieku.
E, należy mi się opłata pocztowa.
Opłata pocztowa? Opłata pocztowa. Skocz do mnie któregoś dnia. Och, fajnie. Zaproszenie do udziału w konkursie na najpiękniejszą wiedźmę stulecia. O, inne wiedźmy nie mają żadnych szans. O, o, ojej, moja skóra jest straszliwie sucha. Takie są skutki plotkowania ze smoczycą. Och, jeszcze bardziej sucha. Och, a może znajdę jakieś sposoby w księdze piękności prababci Hogaty? Och, zobaczymy. Zakrzywione paznokcie u stóp, fioletowe zęby. Ach, i co my tu mamy? Nawilżający smerfi olejek na suchą skórę. Weź jednego smerfa i codziennie przecieraj twarz. Kiedy niebieski kolor się wytrze, użyj następnego smerfa. Hmm, pięknie. Szykuje się lot do smerfowego lasu. <laughs> Tam jest mnóstwo smerfów, które tylko marzą, żeby zaleźć mi za skórę. <laughs> O, do widzenia, Luizo.
Wybacz, śpiochu.
Nic nie szkodzi. Ja, nie spędziłaś mi snu z powiek.
Nie cierpię wiosny. La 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 la.
Ach, ważniaku, to najsmerfniejszy wiosenny ranek, jaki widziałem.
No właśnie, papo Smerfie. <laughs> Matka natura powinna dostać nagrodę.
Wiesz, ważniaku, wspaniały pomysł. Hmm, czemu nie? Matka natura zasługuje na nagrodę. Moje drogie smerfy, wyruszam do matki natury. Dam jej sto kwiatów jako dowód naszej wdzięczności za ten wspaniały dzień.
E, dobry pomysł, papo Smerfie. E, wracaj szybko, papa!
Gu, gu, ga, gu, gu, ga, gu, gu.
Nie cierpię gagu.
Genialny pomysł, bo to ja go wymyśliłem. Powiedziałem też papie Smerfowi. Jeśli ktoś wysmerfuje coś wyjątkowego, tak jak ja często to robię, powinien dostać nagrodę.
Chcesz dostać nagrodę? Proszę, masz nagrodę.
Ależ dziękuję, Zgrywusie, dziękuję. Ach.
Mm. Ojej! Naprawdę nie wiem, co w tym jest takiego śmiesznego. Im dłużej nad tym myślę, tym bardziej jestem pewien, że papa Smerf powinien dać nagrodę Smerfowi, który wysmerfował najsmerfniejszy wkład w świat smerfów.
O, przecież papy Smerfa nie ma.
A więc ja dam nagrodę. Nazwę ją Nagrodą Złotego Smerfa. Słuchajcie, słuchajcie, bądźcie cicho i nie rozmawiajcie. Ogłaszam, że konkurs o pierwszą nagrodę Złotego Smerfa jest rozpoczęty.
Co to za nagroda Złotego Smerfa?
Nie wiem, ale muszę ją dostać.
Nagroda Złotego Smerfa to największy zaszczyt, jaki może przypaść Smerfowi.
O, to dobry.
Nagrodę otrzyma Smerf, który w tym roku wysmerfował najsmerfniejszy wkład w świat smerfów.
Zgłoszę swoje smakołyki.
A ja moją muzykę.
A ja moją twarz.
Jutro wieczorem przyniesiecie swoje dzieła, a potem wszyscy wybierzemy zwycięzcę.
Muszę zabrać się do pracy nad moim arcydziełem.
Arcydziełem?
Intuicja mówi mi, że jestem godny nagrody Złotego Smerfa.
A ja A ja nad smakołykami.
<laughs> Nie zdają sobie sprawy, że i tak nikt nie zdoła przesmerfować mojego wkładu, czyli najbardziej błyskotliwego dzieła literackiego naszych czasów, cytatów Smerfa Ważniaka. <laughs> A teraz poćwiczę moje przemówienie. Drodzy pokonani, aby przedłużyć moje przemówienie, pozwólcie, że zacznę od najbardziej fascynującej opowieści naszych czasów. Historii mojego życia.
Szybciej, ptaku! Wiesz, że nie mam czasu! <laughs> Moja skóra zamieni się w papier ścierny, jeśli zaraz nie dostanę w swoje ręce jakiegoś smerfa. <laughs>
Moim zdaniem zbieracz smerfojagód jest pewniakiem do nagrody Złotego Smerfa.
Pracusiu, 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 a właśnie, że grubo się mylisz.
Dlaczego?
Twoje urządzenie jest zbyt pospolite. Aby pobić konkurencję, musisz robić szuruburu, ba, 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 bum. Mówiąc w skrócie, musisz y, mieć jakiś y, bajer. Ach, jej. <laughs>
Ale mnie się takie podoba.
Zważ moje słowa. Jeśli chcesz zwyciężyć, musisz mieć jakiś bajer.
Bajer? A co to jest bajer?
Bajer, drogi kolego, to taka drobna, nic nieznacząca ozdóbka, dzięki której twoje dzieło wyróżni się wśród innych.
Bajer?
<clears throat> Wszystko zaczęło się dawno, kiedy byłem jeszcze małym smerfem. Papa Smerf zapytał: Ważniaku, jak to się stało, że jesteś taki mądry? A ja powiedziałem: cóż, papo Smerfie, taki się już urodziłem. A on
Tam, tam, bidam, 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 bidam. Och, te kwiaty powinny mieć dużą szansę na nagrodę.
Smerfetko, chyba sobie żartujesz. Te kwiaty są mierne, pospolite, nudne.
Jeśli chcesz wygrać, musisz mieć olbrzymie kwiaty albo pomaluj je na jakiś niezwykły kolor.
O, ale mnie się podobają takie, jakie są.
Zważ moje słowa, Smerfetko. Jeśli chcesz wygrać, musisz mieć jakiś bajer.
Bajer?
Bajer! Ojej! Ach! O!
Muszę mieć jakiś bajer.
Bajer! Bajer?
Muszę mieć jakiś bajer, ale to jest do niczego.
Jest do niczego, do niczego!
Nie, to jest okropne. <laughs> Chcę dostać nagrodę Złotego Smerfa, ale to już przestało mnie bawić.
Nie martw się, Smerfetko. I tak nie masz absolutnie żadnych szans, żeby wygrać. I nikt z was. Niewątpliwym zwycięzcą będzie moje dzieło. Cytaty ważniaka Smerfa. Ta księga ma wszystko. Dramat, humor, akcję. O! Mm. Zazdroszczą mi i tyle, bo wiedzą, że ich przebijam. <laughs> Wystawię nagrodę Złotego Smerfa na pokaz, żeby im ciągle przypominała o mojej niezaprzeczalnej wielkości. Ach, jeszcze nie zdecydowałem, co będzie nagrodą Złotego Smerfa. To musi być coś takiego, co każdy smerf chciałby mieć. Na przykład egzemplarz cytatów Smerfa Ważniaka z autografem. U mnie na podłodze leżą całe góry. Biada mi biada, co to ma być? Nagroda Smerfa, nagroda Smerfa, moje okulary za nagrodę Złotego Smerfa.
Może droga ciotka Hogatha posłuży pomocną dłonią, która sięgnie aż do wioski Smerfów. <laughs>
To ma być wyjątkowa nagroda, którą będę się pocieszał podczas życiowych wzlotów i upadków. Tak niezwykła, że na starość będę patrzeć i... O! Halo, skąd się to wzięło? Nieważne. To będzie idealna nagroda Złotego Smerfa. La, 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 la. Ach, jakie to ekscytujące. Jutro wieczorem ogłoszą mnie zwycięzcą i będziesz moja, tylko moja. Moja, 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 tylko moja.
A Smerfy będą moje, tylko moje.
Ukryję cię w bezpiecznym miejscu, żeby inne smerfy miały niespodziankę.
<laughs> Och, będą miały niespodziankę. Będą tak zaskoczone, że umrą ze strachu. <laughs>
Nie cierpię strojnisiów. Ciekawe, kto będzie pierwszy na mojej liście niesmerfnie ubranych.
Dobry wieczór, Marudo.
Hmm. Ciekawe, kto będzie drugi.
A?
A. Mm. Ojeju, śpiochu, jeśli chcemy zdążyć na rozdanie nagród Złotego Smerfa, musimy biec!
Po co biec, jeśli można iść? Po co iść, jeśli można usiąść? Po co siedzieć, jeśli można się położyć? Po co czuwać, jeśli można?
Ale bajer. Ten cały bajer zmarnował moją maszynę.
I moje kwiaty.
I mój kapelusz.
I moje arcydzieło. Ale było warto, bo wygra mój bajer.
Mój bajer.
Mój bajer.
Mój bajer.
Mój bajer zdobędzie mi Złotego Smerfa. Hurra! Hurra!
Proszę o ciszę. Cisza!
Nie mogę się doczekać, kiedy zobaczę nagrodę Złotego Smerfa.
Nie mogę się doczekać, kiedy zobaczę, kto wygra.
Uwaga, Smerfy! Proszę o uwagę! Uwaga! Powiedziałem uwaga!
Właśnie chcę zwrócić na siebie uwagę, żebyś mi przyznał nagrodę Złotego Smerfa.
Dobrze mówisz, Harmoniuszu.
Tak jest, Harmoniuszu, tak jest.
<clears throat> Jak już mówiłem, nadeszła chwila głosowania. W tym pudełku znajduje się nagroda, o którą wszyscy się ubiegamy. Nagroda Złotego Smerfa.
Jeju, nie mogę się doczekać, kiedy zobaczę, co to jest.
Ja też nie mogę się doczekać, kiedy zobaczycie. <laughs>
No dobra, kochani, ostatni raz rzućcie okiem na kandydatów i głosujcie na Smerfa, który ma wygrać. A teraz, moi kochani, nadszedł czas na głosowanie. Niech zatem wygra najlepszy, a tym najlepszym smerfem będę ja.
Ja!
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 No, moi przyjaciele, głosy zostały oddane. Przeliczę je osobiście w zaciszu mojego domu, żebym mógł skupić się przed wygłoszeniem przemówienia.
No gdzie?
E, z drugiej strony może będzie o wiele mniej bolesne, jeśli przeliczę je tutaj. <laughs> Jeden głos oddany na Smerfa Ważniaka!
Chcę podziękować wszystkim małoważnym smerfom, którzy na mnie głosowali.
Hej, przelicz głosy, ważniaku.
Ale po co liczyć, skoro jasne, że zostałem jednogłośnie wybrany?
Przelicz głosy, ważniaku!
No dobrze, już dobrze. Jeden głos na Smerfa malarza.
Brawo!
O, merci, merci. Jestem tak wzruszony.
Jeden głos na Smerfa Łasucha.
Chyba go zjem.
Jeden głos na Harmoniusza.
Czarownice i czarownicy, ogry i gobliny, witajcie na dziewięćsetnym konkursie na najpiękniejszą wiedźmę stulecia, na którym wystąpią najbardziej urzekające stare wiedźmy, inaczej mówiąc, czarownice z tej krainy.
Widzieliście? Hogatha znowu się spóźnia. Chce mieć ekstra wejście.
Mam nadzieję, że w ogóle się nie zjawi. Zawsze tylko psuje zabawę. Co roku albo chrząka składankę starych, głupich piosenek, albo odstawia ten swój beznadziejny sketch.
Niechętnie przekazuję wam tę niesmerfną wieść. Wygląda na to, że każdy smerf, każdy smerf głosował na siebie. Mamy remis dziewięćdziesiąt osiem głosów.
Nie cierpię remisów.
Każdy smerf głosował na siebie?
I ja na przykład jestem zszokowany.
Jak to? Jest dziewięćdziesięciu dziewięciu smerfów, ale tylko dziewięćdziesiąt osiem głosów to nie ma sensu.
Ojeju, boję się, że to moja wina.
Nie głosowałeś?
Nie mogłem się zdecydować.
Czemu nie powiedziałeś?
Weź sobie kawałek.
Mogę namalować twój portret?
A może chcesz egzemplarz mojej książki z autografem, kochany?
O, o,
Drogi kolego.
Jeśli masz choć trochę rozsądku, a sądzę, że masz, zagłosuj na mój zbieracz smerfojagód.
Myślisz?
Nie, nie, nie. Zagłosuj na mój tort. Jest wyjątkowy.
No tak, jasne, że jest. O!
Ten tort to żart! Zagłosuj na mój bajer, a będzie twój!
Tak, ojeju, dzięki.
To niespodzianka!
Ojej, co ty zrobiłeś? Zniszczyłeś mój tort.
I tak był za mały, żeby wygrać.
No co?
Będziesz głosował na mnie czy nie? Zdecyduj się!
Ojej, ale
Nie, nie, masz głosować na mnie.
Nie, na mnie!
Nie na mnie!
Na mnie!
Stop! Stop! Przykro mi, ale nie umiem wybierać spośród przyjaciół. Wybaczcie, wybaczcie.
Więc nadal mamy remis.
Chyba ty masz.
<clears throat> W przypadku remisu mistrz ceremonii ma decydujący głos. A skoro ja jestem mistrzem ceremonii, głosuję na siebie. I dlatego ja, Smerf Ważniak, jestem zwycięzcą.
Bardzo mnie to cieszy.
A teraz w wielkiej pokorze, która jest moją główną zaletą, wręczam sobie nagrodę Złotego Smerfa.
A ja będę pierwsza, która ci pogratuluje.
Smerfuj się kto może!
Złaź mi z głowy, głupi ptaku. Myślisz, że co ja jestem? Gniazdo? Chodźcie do cioci Hogaty, przyjaciele. Będę mogła nacierać sobie twarz przez resztę waszego życia.
Na pomoc! Na pomoc!
Ech, zawsze z radością wracam do ciszy i spokoju wioski Smerfów. Wielki Smerfie, co się dzieje?
Dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć. Wystarczy do końca życia. Do domu, szybko!
Szybko, piórku, leć za Hogatą!
Koniec z suchą skórą. Ojej, robi się późno. Muszę wziąć się do roboty. Właściwie mogę zacząć od najprzystojniejszego z grupy.
O, o.
Świetnie się nadasz.
A. Żegnajcie, przyjaciele.
Nie cierpię pożegnań.
Co my tu mamy? Sześć razy każdy policzek, siedem razy nos, pięć łokcie i dwa palce u stóp.
Nie.
O, czy ja robię coś nie tak?
Można to i tak nazwać.
Przykro mi. Och, jak przyjemnie. Wkrótce moja skóra będzie jak nowa.
Skóra? Och nie, nie, nie!
Co jest znowu?
Chyba nie korzystasz z tego starego przepisu. Jest przedawniony od wieków.
Jak to?
Wierz mi, jeśli chodzi o urodę, wiem, co mówię. Jestem ekspertem ekspertów.
Serio? Co proponujesz?
Błoto.
Błoto?
Kąpiel błotną.
Ależ ja się w tym roku już kąpałam.
Uwierz mi, wiem, co mówię. Jeśli chcesz mieć miękką skórę, nie ma jak magiczna kąpiel błotna. Jest dużo lepsza niż olej ze smerfa.
Zawsze miałam słabość do błota.
Hogato, Laluś ma smerfną rację. Na suchą skórę nie ma jak magiczna kąpiel błotna.
Będzie cudownie.
Bo jak nie, to pożałujesz.
No, już prawie koniec. Gotowe.
O, wspaniała!
Świetnie.
Tylko żebym była ładna.
Mademoiselle Hogato, daję ci słowo, że kiedy skończymy, nie będziesz jakąś zwyczajną ślicznotką w tłumie.
Daleko jeszcze, papo Smerfie?
Niedaleko.
Daleko jeszcze, papo Smerfie?
Niedaleko.
Daleko jeszcze, papo Smerfie?
Tak, daleko.
Uwolnijcie mnie! Nos mnie swędzi!
Rozumiem.
Jeśli nie swędzi, to znaczy, że nie działa. Uwierz mi, będziesz wyglądała cudnie.
Proszę, wypuśćcie mnie! Już wolę mieć suchą skórę. Wypuśćcie mnie, a nigdy nie usłyszycie mojego chrząkania w wiosce. Obiecuję.
Zobaczymy, czy dotrzymasz obietnicy.
Udało się, Klakierku, udało, udało! Przez lata pracowałem nad udoskonaleniem mojej mazi boleści instant. Nareszcie jest skończona. <laughs> Och, jeszcze nigdy w życiu nie byłem tak szczęśliwy. Nic mi nie zepsuje tej chwili, Klakierku, i nikt. A teraz ostatni ruch łyżką i voilà! Maź boleści instant!
I wiesz, papo Smerfie, wszystkie Smerfy ubiegały się o nagrodę Złotego Smerfa.
Nagrodę Złotego Smerfa? Ciekawe, a co to jest?
Głosowaliśmy, żeby wybrać Smerfa o najsmerfniejszym wkładzie w świat Smerfów.
Och, długo będę dochodził do siebie po przegranej.
Ależ to najniesmerfniejsza rzecz, o jakiej słyszałem. Wkład was wszystkich jest równie ważny. Tego się nie da porównać. Kto wymyślił tę głupią nagrodę?
Ważniak! A kto inny?
Cóż, po prostu czułem, że smerfy pragną mnie uhonorować i naturalnie pomyślałem, że byłby to najlepszy sposób. <laughs> Zawsze powtarzam, trzeba mieć jakiś bajer. Bajer, niestety, szkoda, że nie miałem takiego.